Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Wróżka Tahmina się niziutko kłania. <laughs> Dzisiaj sobie zrobimy czytanie Lustro Uczuć. Zobaczymy sobie, um, <clears throat> przepraszam, energię waszej osoby, myśli, uczucia oraz zamiary. To czytanie jest ogólne, więc nie z każdym będzie rezonowało. Po czytania prywatne zapraszam na mojego Facebooka Wróżka Tahmina. Wykonuję również rytuały oczyszczające oraz miłosne. Ok, zaczynamy. Energia waszej osoby. Mhm. <clears throat> Myśli waszej osoby. Uczucia waszej osoby oraz zamiary. Mhm. Mhm. Okej. Dobra. Powiem tak, wasza osoba, tutaj widzę energię, udaje, że jest wszystko w porządku. Uśmiecha się, chodzi do pracy, skupia się na codziennym życiu, ale to jest wszystko maska. Hmm. Widzę tutaj, że ukrywa swoje prawdziwe uczucia przed wami.
Hmm. Bardzo cierpi w samotności. Nikomu nie pokazuje swojej prawdziwej twarzy. Za, wasza y, osoba założyła maskę i brnie cały czas do przodu. Udaje, że jest wszystko ok. Ale tak naprawdę to jest wszystko na pokaz. Hmm. Zobaczymy sobie myśli waszej osoby. Wasza osoba się czuje już przegrana. Myśli, że to już jest zakończone. E, bardzo cierpi z tego powodu. Wasza osoba tutaj widzę bardzo to przeżywa. Stąd ta maska. Myśli, że już jest po prostu, no, że już jest po ptakach. Myśli też, że mogliście kogoś poznać przez to, że nie ma kontaktu. Że po prostu bardzo dobrze się bawicie bez niej. Wasza osoba tak myśli. Wasza osoba bardzo cierpi. Uczucia. Wasza osoba ma do was uczucia. Wasza osoba <clears throat> chciałaby tutaj stworzyć z wami rodzinę, chciałaby stworzyć z wami stabilny związek na bardzo stabilnych fundamentach i chciałaby, hmm, chciałaby pojednania z wami. On, wasza osoba was y, kocha. Tylko wam tego po prostu nie pokazuje. Boi się, że ją odrzucicie. Jakie ma zamiary wasza osoba? Wasza osoba chce się do was odezwać. Wasza osoba chce, chce zrobić ten krok. Um, jeśli tutaj nie było kontaktu, w ogóle zero, nic. Wasza osoba się zastanawia nad tym, żeby wykonać krok mm, spontanicznie, tak nagle. Wasza osoba ma um, obawy, że po tak długim czasie po prostu ją nie przyjmiecie.
Ale gdzieś tam w głębi serca ma nadzieję na to, że się jeszcze pojednacie. Ona ma zamiar się z wami pojednać. Pomimo tego, że tutaj jest strach, obawa i nosi tą maskę, ona chce się z wami pojednać. Moi kochani, to czytanie jest ogólne i nie z każdym będzie rezonowało ten przekaz. Także po czytania prywatne zapraszam na mojego Facebooka, ale tutaj jest bardzo silny przekaz, że wasza osoba chce się z wami pojednać. I ona się z wami pojedna, to są jej zamiary. Zobaczymy sobie wasze, waszą energię, myśli, uczucia oraz zamiary do tej osoby. Mhm. Wasza energia. Ja widzę tutaj, że niektórzy z was skupili się na sobie, skupili się na pracy, na rodzinie. Wasza energia jest taka, taka troszeczkę, bym powiedziała, pewna siebie. Jestem pewna siebie, ale to jest tylko na pokaz. Tak naprawdę czekacie na tą osobę z, z takim niedoczekaniem. Nie możecie się doczekać. Cały czas myślicie o tej osobie. Po prostu wasza energia się skupia cały czas wokół tej jednej osoby. Wypatrujecie ją.
Patrzycie, niektórzy z Was mogą patrzeć, kiedy ta osoba była dostępna na WhatsAppie lub ym, na Messengerze lub w innych mediach społecznościowych. Obserwujecie ją. Chcecie się, chcecie się dowiedzieć jak najwięcej na jej temat. Wasze myśli. Mm, myślicie o tej osobie praktycznie non-stop. Nie możecie spać po nocy. Zastanawiacie się, dlaczego tak musiało być, że wasza osoba urwała kontakt, nie ma jej przy was. Myślicie, czy ta osoba ma kogoś, że nie daje znaku życia, czy się dobrze bawi, czy jest szczęśliwa. Tęsknicie za tą osobą bardzo. Wasze uczucia do tej osoby. Mm, moi kochani, uczucia tutaj są, ale czuję tutaj też taki ból. Jakby ta osoba mm, was bardzo zraniła. Kochacie tą osobę z jednej strony, ale z jednej strony czujecie się tacy wykorzystani. Jak mogłem, jak mogłam. Boże, ja ją kocham, ja go kocham. Dlaczego ja tak cierpię? Mm. Są tutaj uczucia, ale widzę tutaj też taki żal. Odpuśćcie to. Przebaczcie. Karty tutaj pokazują, żeby, żeby po prostu wybaczyć. Żeby zostawić to, co nam nie służy. Tak? Wtedy do Was przyjdzie taka ulga, taki spokój. Wasze zamiary co do Waszej osoby. <clears throat> um, bardzo ciekawe, bo te same karty mi się pokazały u Waszej osoby i u Was. Um, to jest coś niesamowitego. Wyczekujecie przyjazdu lub mm, wiadomości od Waszej osoby.
Niektórzy z Was też się dowiadują, zbierają informacje na temat Waszej osoby, tak? Czyli Wy ym, zbieracie informacje dotyczące Waszej osoby. Um, ale Wasza osoba przyjdzie do Was, będzie chciała pojednania. Po tych wszystkich trudach, po tym wszystkim, co przeszliście, będzie tutaj pojednanie. Nowy początek, mm, nowy związek z tą samą osobą, ale na stabilnych fundamentach. Coś pięknego. E, moi kochani, tak jak wspominałam, to jest czytanie ogólne i nie z każdym może rezonować. Po prywatne czytania zapraszam na mojego Facebooka Wróżka Tahmina. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Wbijamy łapki w górę oraz subskrybujemy. Kiedy wybijemy tysiąc subskrypcji, na pewno będzie jakiś prezent. Zrobimy sobie może live'a. Także dziękuję Wam bardzo wszystkim za uwagę <laughs> oraz życzę wszystkim spełnienia marzeń w nadchodzącym nowym roku i żeby ten nowy rok był dużo, dużo lepszy niż ten stary. Dziękuję wszystkim, moi kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.